Mnie korci, żeby dojść do wniosku na podstawie przykładu czeskiego i słowackiego, że nie ma większego znaczenia, czy jesteś w strefie euro, czy nie.
No.
Ponieważ to, czy jesteś w strefie euro, czy nie, to nie jest jedyny czynnik. Jak popatrzysz na zmianę P K B od dwa tysiące dwudziestego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego, to w Czechach przez ten czas łącznie P K B urósł o sześć i dziewięć dziesiątych procent, a na Słowacji o jedenaście i jedną dziesiątą, czyli Słowacja rośnie szybciej. Jak się prowadzi mądrą politykę, uwzględniającą to, jaką masz walutę, jakie masz warunki prowadzenia polityki monetarnej, jeśli mądrze to uzupełniasz polityką fiskalną, to sobie poradzisz tak czy inaczej.
Był taki moment, kiedy zmieniła się władza w Stanach Zjednoczonych, że nie, że narzekaliśmy, ale jednak więcej było polityki w ekonomicznie niż, niż samej ekonomii. Natomiast kiedy ostatnio z uwagi na różne rzeczy, które dzieją się w ekonomii, patrzyliśmy sobie na takie Niemcy historycznie, to nasi widzowie mówią, i to jest dobry kierunek, pokażcie tego więcej. Może przejedziecie się po całej Europie. Więc dzisiaj parkujemy w Czechach i na Słowacji, które swego czasu były Czechosłowacją. I chcemy nie tyle porównywać się z nimi, jak im idzie gospodarczo, a jak nam idzie, ale chcielibyśmy zobaczyć, na czym oni stoją i jak stoją, panie Rafale.
Czyli to takie jest ekonomicznie, geograficznie.
Tak, graficznie, historycznie, politycznie, ekonomicznie. Mhm. <laughs> Wszystko. Tak świat wygląda. Jesteśmy humanistami, jakby nie było. Czesi czy Słowacy mają się lepiej, jeśli chodzi o P K B?
Ale wielkość nominalną?
No.
No Czesi, bo to jest większa gospodarka, są więksi.
A, bo więksi. Okej, dobrze.
Czechów jest trochę ponad dziesięć milionów, Słowaków jest trochę ponad pięć milionów.
Hmm.
Czesi są, są troszeczkę większą gospodarką, natomiast jeśli chodzi o dynamikę tej gospodarki, to powiem ci, że to tak trudno rozeznać. Ja sobie wprawdzie wypisałem, jak wyglądało, jak wyglądały te ich zmiany, ale mam teraz tak duży bałagan w tych zapiskach, że...
No widzę właśnie, że kolega zerka, patrzy teraz. Popatrz sobie na te notatki, a ja tylko powiem tym naszym słuchaczom, a nie widzom, no bo widzowie mogą zobaczyć, że kolega Rafał łapie tam te wszystkie cyferki, natomiast słuchacze, on naprawdę przychodzi przygotowany.
Mhm.
Otwiera ten swój telefon, tam jest <laughs> tysiące różnych danych, G U S, nie wiem jak się nazywa G U S na Słowacji, ale stamtąd też wszystko wyciągnięte, żebyście,
Ja też nie wiem. I jak się czeski G U S nazywa, też nie wiem.
żebyście nie musieli sprawdzać i żebyście mieli pewność słuchając. To co tam dalej, no?
Jak popatrzysz na zmianę P K B od dwa tysiące dwudziestego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego, to w Czechach przez ten czas łącznie P K B urósł o sześć i dziewięć dziesiątych procent, a na Słowacji o jedenaście i jedną dziesiątą, czyli Słowacja rośnie szybciej.
Mhm. Mhm. Mają większą, czyli bo mają więcej do robienia, bo oni są samochodowi bardzo, prawda? Był taki.
Czesi też są samochodowi bardzo.
Mhm.
Natomiast jest takie coś jak potencjalny wzrost gospodarczy, czyli to jest to tempo wzrostu, w któr-, na którym wszystko dobrze działa i nic się nigdzie nie trzęsie.
Mhm.
I ten potencjalny wzrost przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy w Czechach jest oceniany na jeden przecinek siedem rocznie, a w Słowacji na dwa przecinek dwa, czyli Słowacja jest, ma, ma jakby więc, większy potencjał, ale to wynika głównie z tego, że yy, Słowacja startuje z niższego poziomu, więc ma więcej do nadgonienia, więc jakby w naturalny sposób powinna rosnąć yy, szybciej.
Mhm. Mhm.
No i najczęściej tak to bywa, że faktycznie rośnie szybciej, chociaż ostatnio Słowacja ma problemy Bo tak naprawdę jest wielką montownią samochodów, a branża samochodowa ma problemy i to na Słowacji czuć i widać, tak.
Mm. Widać. Natomiast to, co było dla mnie fascynujące w finale jednego z naszych bardzo historycznych odcinków, może nie aż tak bardzo, bardzo, ale jednak, kiedy nie, nie rozwijaliśmy już tego, ale pomyślałem, że może to być impuls do tej rozmowy, że Słowacja, pokazywałeś, była jednym z tych krajów, w którym odwrotnie niż gdzie indziej przyszedł człowiek, który powiedział, podnosimy podatki i pod, zdaje się, że tam zrobił na przekór w tym znaczeniu, że potrzebował inaczej wyregulować gospodarkę i właśnie dotknął takich instrumentów, na które inni w ogóle inaczej patrzyli. Dobrze pamiętam?
Po pierwsze była taka potrzeba w przypadku Słowacji, ponieważ oni mieli i dalej mają bardzo wysoki deficyt budżetowy w sektorze finansów publicznych, ponad pięć procent P K B i chcieli ograniczyć ten deficyt i faktycznie musieli podnieść podatki, ponieważ im w tym roku, znaczy w dwa tysiące dwudziestym piątym im urosła inflacja znowu.
Mm.
Jest na poziomie prawie czterech procent, w okolicach trzech i pół procent. I ta inflacja im urosła dlatego właśnie, że im podatki poszły w górę, czyli V A T na przykład, tak, podatki pośrednie, które podnoszą ceny w sklepie, więc to jest ten, ten efekt.
Mm.
Udało im się troszeczkę ograniczyć ten deficyt, natomiast inflacja jest dość wysoka. Oni są też bardziej zadłużeni niż Czesi. Dług publiczny jest w okolicach sześćdziesięciu procent, już jest powyżej sześćdziesięciu procent P K B, a Czesi swoje zadłużenie mają w okolicach gdzieś tam czterdziestu pięciu procent.
Mm.
W ogóle wydaje mi się, że czeska gospodarka jest taka bardziej zrównoważona. Tam też jest bardzo ważny y, przemysł motoryzacyjny i też mają z tego powodu problemy, ale to nie jest jedyna rzecz, która jest cechą charakterystyczną czeskiej gospodarki.
Mhm. Mhm.
Ona jest większa, jest bardziej zrównoważona. Mam wrażenie, że gospodarka słowacka jest bardziej rozdygotana. Ona jak rośnie, to rośnie szybciej, a jak jest kryzys, to wtedy on jest głębszy w Słowacji, a nie w Czechach.
Mhm.
A Czesi są, idą i dzięki temu idą sobie do, do przodu w sposób taki bardziej yy, zrównoważony.
Zdywersyfikowani.
Oczywiście nie możemy uciec od tego, że w Słowacji jest euro, a w Czechach nie ma euro.
Mm.
Tak? To jest, to są gospodarki, które jeszcze trzydzieści lat temu były jedną gospodarką.
Mm.
Ten kraj, Czechosłowacja, podzielił się na dwa kraje w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. W dwa tysiące czwartym obydwa kraje jednocześnie weszły do Unii Europejskiej, a w dwa tysiące dziewiątym Słowacja weszła do euro. Jako pierwszy kraj z naszej części Europy wszedł do euro, a Czesi, jak wiemy, do dzisiaj są poza euro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę,
Nie da się tego porównywać, tak?
jak sobie porównujemy Czechy ze Słowacją, to tak korci, bo tak właściwie to jest taki <laughs> dobry przykład, na którym można sprawdzić, czy jest sens wchodzenia do euro, czy nie.
Mhm. No tak.
No bo jej...
No chociaż skala jest inna, no więc...
No bo jeśli to były bardzo podobne gospodarki i to już jest moment, który był dość dawno temu, bo to już minęło ponad piętnaście lat, w pewnym momencie część, jedna trzecia tej gospodarki czechosłowackiej, tak, yy, weszła do euro, no to korci, żeby sprawdzić, czy oni sobie radzili od tego czasu lepiej czy gorzej niż Czesi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I spra- Patrzyłem na to na podstawie różnych wskaźników i powiem ci, że nie da się powiedzieć. Znaczy jeden wskaźnik pokazuje to, drugi wskaźnik pokazuje tamto.
Mhm.
Trudno właściwie powiedzieć. I tak mniej więcej to idzie remisowo. Nie ma wielkiej różnicy. To nie jest taka sytuacja, że Słowacja weszła do strefy euro i nagle dogoniła Czechów, przegoniła Czechów i jest tam zupełnie inna sytuacja niż w Czechach.
Mhm. Ale dlatego, że jest o połowę mniej ludzi, czy co?
Mnie korci, żeby dojść do wniosku na podstawie przykładu czeskiego i słowackiego, że nie ma większego znaczenia, czy jesteś w strefie euro, czy nie.
No. Okej.
Tak naprawdę, bo to do tego prowadzi. Ponieważ to, czy jesteś w strefie euro, czy nie, to nie jest jedyny czynnik. On jest bardzo ważny, ale nie jest jedyny tak naprawdę, który wpływa na całość gospodarki i są związane z tym czynnikiem zarówno plusy, jak i, jak i minusy.
Mhm.
I Słowacja weszła do strefy euro i co się zmieniło? Szybciej zaczęła jej rosnąć wydajność, produktywność gospodarki, w związku z tym tam szybciej zaczęły rosnąć wynagrodzenia, więc zaczęła rosnąć szybciej konsumpcja. Gospodarka słowacka jest w większym stopniu oparta na wzroście konsumpcji niż czeska, więc od tej strony można powiedzieć, że zdecydowanie to opłacało, ale z drugiej strony jak przychodzą momenty kryzysowe, no to Czesi mają swoją walutę, którą mogą sobie sami regulować i mogą łagodzić te wstrząsy, a Słowacy już nie mają tego instrumentu i w związku z tym wtedy, i wtedy są bardziej narażeni na ten zły wpływ jakichś tam zewnętrznych kryzysów.
Mhm. Sami regulować. Czekają na Europejski Bank.
Czekają na Europejski Bank, natomiast zauważ, że Europejski Bank Centralny musi brać pod uwagę uśrednioną całą strefę euro złożoną z dwudziestu jeden państw, tak?
Mm, no tak.
A państwa w Europie Zachodniej, w związku z tym, że są lepiej rozwinięte, to mają niższe tempo wzrostu.
Mm, jasne.
To naturalnie wynika z tego, że są już bardziej rozwinięte. Więc dostosowując się do średniej, musi trzymać te stopy procentowe relatywnie nisko, żeby nie wprowadzić całego zachodu Europy w jakąś totalną recesję, jeśli te stopy będą za wysokie.
Mm, jasne.
I efekt,
Czyli jak masz dużą inflację a ma, i niskie stopy, no to nie jesteś w dobrym miejscu.
I efekt jest taki, że jak patrzysz na statystyki dotyczące inflacji w strefie euro, to za każdym razem kraje o najwyższej inflacji w strefie euro, no to jest ten wschodni brzeg strefy euro, czyli to jest Estonia, Litwa, Łotwa, Słowacja właśnie, Chorwacja i za chwilę pewnie też będzie Bułgaria, która weszła, tak?
Mm. Mm. Mhm. Bułgaria. Mm.
Miesiąc po miesiącu to jest tak, że wiesz, że Hiszpania, Francja, Włochy, tam to inflacja jest poniżej jednego procenta, Słowacja trzy przecinek osiem, trzy przecinek sześć, tak?
Mm. Mm.
Jest, to jest efekt właśnie tego, że Europejski Bank Centralny musi uśredniać, więc tutaj troszeczkę nasza część Europy jest, jest pokrzywdzona, nie?
Weź to uśrednij, panie.
Mam wrażenie. I Słowacja na tym akurat przegrywa konkurencję z Czechami, tak?
Mhm.
Pierwszy efekt wejścia do strefy euro jest niezmiernie pozytywny. Spadek stóp procentowych też na samym początku był dla niej pozytywny, w związku z tym oni mieli łatwość przyciągania inwestycji zagranicznych. Inna sprawa, że sobie nie zdywersyfikowali zbyt mocno tych inwestycji, przez co teraz są wystawieni na ryzyko związane z jedną branżą.
No właśnie.
Gdyby byli mądrzejsi, to może by się postarali o to, żeby tych branż było więcej. Mieli to łatwość w zdobywaniu kapitału zagranicznego, tak?
Mm.
Natomiast w tych trudniejszych czasach jednak Czesi sobie radzą łatwiej, chociaż na co dzień rosną wolniej. Nie wpadają w jakieś głębokie pułapki kryzysowe. Czyli tak naprawdę to jest potwierdzenie tego, o czym często się słyszy w debacie na temat euro w Polsce, tylko tutaj <laughs> mamy żywe przykłady za, za naszą południową granicą, nie?
Ma, masz liczby. A czy to jest tak, że skoro jesteś w strefie euro, a jesteś montownią, z całym szacunkiem Słowacy do was, nie tylko, ale, ale głównie, no to przy eksporcie to ci ta strefa euro pomaga? Bo jak oni wysyłają te wszystkie kije i inne samochody, które mają, to tu się zastanawiałem nad tym, czy to jest właśnie coś pomocnego.
Wiesz, pod tym, pod tym względem zarówno Czesi, jak i Słowacy są dość podobni do polskiej gospodarki, czyli zdecydowana większość eksportu to jest jednak eksport do strefy euro i do Niemiec głównie, czyli to są też gospodarki dość mocno uzależnione od gospodarki niemieckiej, nawet w większym stopniu niż polska gospodarka, która jest jeszcze większa od czeskiej, wyraźnie, więc jeszcze bardziej jest zdywersyfikowana.
Dolarowy. A. Mm. No tak.
Yy, Więc no, od tej strony oni są podczepieni yy, pod Niemców tak naprawdę i są uzależnieni od tego, jaka jest koniunktura yy, w gospodarce niemieckiej, a ta koniunktura nie jest zbyt yy, mocna w tej chwili. No, tak jak mówiłem, w Słowacji też konsumpcja yy, ta bieżąca gospodarstw domowych jest dość istotna, bo ona dość szybko rosła w ostatnich latach. Mam wrażenie, że być może z drugiej strony konsekwencją tego jest to, że właśnie jest większe zadłużenie w przypadku Słowacji, czyli to jest taki troszeczkę rozwój na kredyt w większym stopniu niż w przypadku Czech, napędzany też tym, że stopy procentowe były niższe.
Mm.
W tej chwili te stopy, ta, ta różnica między poziomem stóp w strefie euro i w Czechach nie jest tak duża, natomiast jeszcze wcześniej przed pandemią ta różnica była dość duża, więc to działało na korzyść pewnie słowackiej gospodarki. Tam jest parę problemów do rozwiązania. Generalnie słowacka gospodarka jest mniejsza, w związku z tym jest trochę słabiej rozwinięta. Tam jest na przykład problem z, na rynku pracy z aktywnością zawodową, która jest miejscami dość niska, nie wszędzie.
Mhm.
W Słowacji jest, tak, w Słowacji jest dość duży, relatywnie dość duży odsetek ludności romskiej, zwłaszcza na wschodzie kraju, tam przy granicy z Ukrainą.
Czyli, że są ludzie, ale nie chcą pracować. Mm.
To są właściwie Bieszczady, można powiedzieć, po słowackiej stronie, tamte rejony i tam wydaje mi się, że ze względów kulturowych aktywność zawodowa kobiet jest bardzo niska.
Mm. Jasne, jasne.
To jest miejsce, w którym można to wszystko aktywizować. Jak się wie jak i jeśli się ma na to pieniądze, nie?
Mm.
I to jest niewykorzystana szansa, która stoi przed Słowacją na przykład, ale to jest też kula u nogi w tej chwili, jeśli chodzi o tempo rozwoju, bo dzięki temu, dzięki tej aktywizacji wydajność ich gospodarki mogłaby jeszcze bardziej pójść do góry, nie?
Mm. A Czesi?
Bo oni wydają się tacy, przepraszam za uproszczenie, ale jak popatrzysz sobie właśnie na tą Słowację i Czechów, to ta Słowacja wydaje się taka bardziej wschodnia, Czesi wydają się tacy bardziej, no, nawet na mapie no to tak wygląda, ale bardziej myślę o takim podejściu mentalnym, że właśnie oni są tacy, wiesz, zwinni, że tacy są odważni, że tacy są trochę nowocześniejsi, że tacy są hop do przodu troszeczkę bardziej.
Czesi takie małe Niemcy, nie?
A kiedyś to było jedno ciało. Całkiem niedawno zresztą. Czechosłowacja, to były czasy.
Z drugiej strony, jak patrzysz na to historycznie, bo ja wiem, że ty lubisz, jak są akcenty historyczne, to <laughs> historycznie Czechosłowacja to nie jest jakiś stary twór polityczny, ponieważ przez stulecia część słowacka to jednak było Królestwo Węgierskie.
Wiem. Mm. Mm.
Nie? Czechy należały do tego, to się nazywało Święte Cesarstwo, Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, o tak to się nazywało.
Mm.
Były czasy, w których cesarz niemiecki urzędował w Pradze, tam mieszkał, tak?
Mm.
Czasy, w których Berlin jeszcze nie istniał w ogóle, bo jest stosunkowo młode miasto.
Mm. No tak.
Berlin jest jeszcze młodszy niż Warszawa chyba.
Mm.
Ale w tych innych starych niemieckich miastach tam zwykle cesarze niemieccy żyli i rządzili, a byli tacy, którzy woleli Pragę. Więc powiązania Czech historyczne z Niemcami, z kulturą niemiecką są bardzo duże.
Mm.
Więc myślę, że ich zapatrywanie się na gospodarkę też może być dość podobne. Ich polityka pieniężna jest dość podobna. Niemcy słyną z tego, że taką, mają taką jastrzębią, ostrą, su- surową <laughs> politykę monetarną, prawda, pieniężną.
Słynęli.
I Czesi dość podobnie się zachowują. Czesi mają znacznie ostrzejszą politykę monetarną niż Polska na przykład.
W sensie, że nie chcą się zadłużać, tak? Tak jak Niemcy przez lata całe, czy co?
Jeśli mamy pewne wątpliwości, czy obniżać stopy procentowe, czy nie obniżać, to lepiej ich nie obniżać.
Mhm.
Jak już nie ma wyjścia, to wtedy obniżamy, nie?
Okej, okej, okej.
Więc to są, że jak jest remisowo, trzeba coś wybrać, to oni tak instynktownie w stronę tą jastrzębią bardziej są skłonni uderzać.
Mhm.
Jeśli chodzi o politykę fiskalną i deficyty, to wiesz, to zależy od polityków. Teraz populiści są już wszędzie tak naprawdę.
Mhm, tak. Nawet jak patrzymy sobie właśnie na tą dyskusję naszą o tych gospodarkach słowackiej i czeskiej, to Słowacy, Fico, znów ta polityka wjeżdża cała na biało, prawda? Że tak naprawdę właśnie w kontekst ukraiński jest tutaj bardzo ważny, ale też taki, że jesteśmy bli...
Tak. No to jest kole- kolejny mały lokalny Trump, tak?
Dokładnie, taki Trump albo taki właśnie Orban kolejny, prawda?
Taki środkowoeuropejski, tak.
Więc to jest to. Myślę, że kolejnym naszym przystankiem powinny być Węgry i Budapeszt, szczególnie, że są w okolicach być może jakiejś politycznej zmiany, ale trzymając się Słowacji, że właśnie ona była taka, ostatnio o Czechach też się to mówiło, tak, że oni nie są w tej koalicji, która będzie wysyłała na Ukrainę wszystko, co się da, więc tak jak mówisz, politycznie tak to się bardzo dynamicznie zmienia, że nie ma stabilności, nie ma jasności, nie ma jakiegoś takiego um, wyraźnego kierunku, który by decydował o tym właśnie, co się dzieje gospodarczo.
No. Mhm. Ale z drugiej strony są to gospodarki, które sobie rosną, można powiedzieć, tak?
Mm.
Chciałem zobaczyć, który kraj ma większe P K B na głowę według parytetu siły nabywczej, bo to jest taki dość popularny wskaźnik, czyli gdzie tak...
Mhm. Czyli to, co dało Polsce, to dwudzieste miejsce, tak? Bo to jest chyba... Nie?
Nie, Polska jest na dwudziestym miejscu w surowym P K B, ale w W parytecie siły nabywczej wyprzedziliśmy Japonię, tak.
Nie, to przepraszam, Japonia co? Aha, okej. Japonię, tak.
Ale nie wyprzedziliśmy Czechów. <laughs> Czesi pod tym względem są wyżej.
O!
Natomiast Czesi ze Słowacją są bardzo blisko. I Słowacja z Polską też jest bardzo blisko. I w ogóle my wszyscy jesteśmy bardzo blisko siebie. Bo Węgrzy też są bardzo blisko, tylko że od dołu. Oni są troszeczkę poniżej.
Mhm.
Więc cała Europa Środkowa jest mniej więcej na tym samym poziomie, jeśli patrzeć na, to, na tę miarę. I jest szereg różnych innych miar, w których Czechy i Słowacja wy-, wypadają bardzo podobnie.
Mhm.
Trochę tych różnic faktycznie jest, ale trochę też tak mam wrażenie, że szukamy ich na siłę. I tak naprawdę po trzydzieści lat po tym, jak to państwo zniknęło, myślę, że gospodarczo dalej moglibyśmy spokojnie mówić o Czechosłowacji. <laughs> Tak, no, bo, bo to są podobne, bo to są podobne organizmy.
Gdzie są dwie waluty równorzędne?
Tylko że no, największa różnica to jest waluta, tak?
Waluta. Mm.
Że ci się zdecydowali pójść w euro, a, a ci nie. Ale tutaj też trudno rozstrzygnąć, który pomysł był lepszy, bo jedni i drudzy czasami korzystają ze swojej własnej decyzji, a czasami na tym tracą.
Mm. Mhm.
No i tak to chyba powinno być. No, generalnie życie jest skomplikowane. Gdyby y, decyzji o wejściu do strefy euro towarzyszyły wyłącznie plusy, to wszyscy by tam chcieli wejść, nie?
Mm.
A gdyby były wyłącznie minusy, to nikt by tam nie wszedł, nigdy by jej pewnie w ogóle nie powołano do życia. Słowacja i Czechy to są świetne przykłady na to, że, że to zależy generalnie i że raz jest tak, raz jest tak.
Mm.
Nie?
Czy...
Gener- jak się prowadzi mądrą politykę, y, uwzględniającą to, jaką masz walutę, jakie masz warunki prowadzenia mon- polityki monetarnej, jeśli mądrze to uzupełniasz polityką fiskalną, to sobie poradzisz tak czy inaczej.
Mm.
Nie? Ważne, żeby robić to w sposób mądry i wydaje mi się, że zarówno Czechy, jak i Słowacja robią to no, nie najgorzej, no bo unikały w ostatnich latach jakichś wielkich...
Kryzysów. Powiedziałeś o tych wzrostach na samym początku, czyli rozumiem, że właśnie nie są jeszcze uznawane za kraje rozwinięte czy wysoko rozwinięte, więc te wzrosty są większe niż jeden procent.
Mhm.
Natomiast my jesteśmy cały czas z nimi w tym takim koszyku, na który patrzy sobie świat, jeżeli ma zdecydować.
Zwłaszcza Słowacja, tak. Mhm.
Myślę sobie o takiej skali giełdy w, w Bratysławie czy w Pradze. To to są duże, ważne miejsca?
No jeśli chodzi o rynek finansowy, to nie, to my jednak jesteśmy wyraźnie do, w, z, z przodu. Ja parę razy próbowałem sobie skatalogować tak generalnie giełdy europejskie na potrzeby czysto dziennikarskie, żeby tam porównywać to, co się dzieje z indeksami w różnych krajach.
Mm. Mhm.
I giełda czeska nie jest duża, ale jest przynajmniej, tak?
Mhm.
Natomiast tą giełdę słowacką to ja mam wrażenie, że czasami miałem wrażenie, że ona tak teoretycznie tylko istnieje, albo że tam się totalnie nic nie dzieje na tej giełdzie.
Mm. Mhm.
Więc tak właściwie rynek kapitałowy w Słowacji, ten giełdowy, jest pomijalny.
Mhm.
Więc od tej strony rzeczywiście Słowacja jest mocno z tyłu. Trudno znaleźć w różnych serwisach internetowych na przykład rentowności obligacji słowackich też, chociaż oni mają te obligacje, ale nie ma ich dużo.
Mm. No ale przy takim długu to muszą mieć, nie?
Dług w relacji do P K B jest wysoki, znaczy jest relatywnie wysoki, sześćdziesiąt procent P K B, ale ich P K B jest niewielkie, bo to jest mała gospodarka, więc Licząc to w miliardach euro, to, to nie są jakieś wielkie emisje.
A, w ten sposób, okej. Mhm. Mhm. Jasne.
Tam nie wejdzie żaden duży <laughs> inwestor zagraniczny, bo pojedynczo rozwali cały rynek, tak?
Jasne.
Więc od tej strony my jednak wyróżniamy się pod tym względem, chociaż nasz rynek kapitałowy też nie jest wielki, ale na pewno jest większy niż czeski i jest zdecydowanie większy niż słowacki.
Mhm. Słowacki.
Na giełdzie w Czechach jest parę ciekawych spółek, a jeśli chodzi o Słowację, to...
No poczekaj, poczekaj. Widziałem dane na razie tylko, a może tak trafiłem, mBanku z końcówki roku, który pokazywał, że ma rekordowo dużo kont I K E i I K Z E, zdaje się, czyli wierzę, że to, to jest być może ten moment, kiedy właśnie jakieś inne pokolenia dochodzą do tego, żeby pojawić się na rynku inwestycyjnym, jednocześnie myśląc o emeryturze, więc może to jest dobry moment do tego, żebyśmy byli jeszcze więksi, porównując przynajmniej te trzy rynki, słowacki, czeski i polski w przyszłości.
Mhm.
A Węgrzy? Robiąc powoli taki...
Czy mają giełdę?
Nie, no <laughs> mają to na pewno, nie.
Mają, mają. Indeks.
Ale zastanawiam się, trochę zapowiadając być może właśnie program o nich.
Na Węgrzech powiem ci, że na Węgrzech na rynku finansowym najbardziej mi się, swoją drogą w Czechach też mi się to podoba, ich stawki na rynku międzybankowym. O, w Polsce jest WIBOR, nie?
Mhm.
Wiesz, że jest WIBOR.
Tak.
Na Węgrzech jest BUBOR, bo zamiast Warsaw jest Budapest na początku, bo to są skróty BUBOR, nie?
Okej. Mhm. Mhm.
I WIBOR. A w, a w Czechach jest Pribor, więc jest Pribor, Bubor i WIBOR.
A w Czechach?
W sam raz na jakąś fajną bajkę, nie? <laughs>
Ekonomia europejska ustami Rafała Hirscha.
A w Słowacji nie ma, bo Słowacja jest w strefie euro.
Nie ma. Wstyd.
No i to tam już jest ta stawka dotycząca całej strefy euro, nie?
Eee. Mhm.
Widzisz, tutaj znowu jest Słowacja jest pokrzywdzona.
Po co się było wyłamywać?
No, na pewno, na pewno zazdroszczą, patrząc na przygody Priboru i Buboru oraz Wiboru.
Po co się było wyłamywać? I Wiboru. <laughs> To jest dobry pomysł, tak to zrobimy. Będziemy układać i w ten sposób edukować. Bardzo dziękuję, Rafał, za ten historyczny i nie tylko rys. Myślę, że Węgry będą kolejne. To będzie ciekawy ekonomiczny kraj, jak popatrzymy sobie dzisiaj na Węgry, bo oni wiemy, kogo mają u steru i wiemy, że to jest właściwie monotematyczna historia, ale jestem ciekaw, czy jest co zapowiadać, jeśli myślimy o Węgrzech dziś.
Mhm. No, poza tym, wiesz, no bardzo zróżnicowana gospodarka, Tokaj, te termalne źródła w Miszkolcu.
Balaton! Mhm.
Ach!
Rozmarzył się. Ach!
Zacząłem wspominać.
W takim razie mam nadzieję, że ta nasza podróż ekonomiczno-historyczna przez całą Europę zawita w najbliższym odcinku do Węgier właśnie, a Słowacy i Czesi właśnie się w pas kłaniają. Rafał, dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.